Odra Opole, wynik zero do zera. Przedstawiam trenerów obydwu drużyn. Trener gości dzisiaj pan Zbigniew Smułka, trener gospodarzy pan Maciej Lisicki. Zaczynamy od wypowiedzi obydwu trenerów. Jak tradycja nakazuje, zaczynamy od trenera gości. Pan Zbigniew, proszę bardzo.
No, obawiałem się takiej sytuacji. Myślę i mówiłem to przed meczem, że Swornica zagrała łatwy mecz w środę, a my do dziewięćdziesiątej trzeciej minuty pruliśmy się o zwycięstwo. To było dzisiaj widoczne. Ten mecz z mojej strony nie wymaga komentarza, po prostu w dwa dni z poziomu drugiej ligi zeszliśmy na poziom A-klasy i dzisiaj jest mi wstyd za mój zespół, za to, co zobaczyli ludzie, którzy przyszli na to spotkanie. To był poziom A-klasy, tylko z większą ilością publiczności.
Dziękuję bardzo. Pan trener Maciej Lisicki.
No rzeczywiście drużyny nie, nie uraczyły nas świetnym widowiskiem. Natomiast myśmy tutaj przyjechali, mimo że byliśmy gospodarzem, a przyjechaliśmy po punkty. To było najważniejsze. Po lekcji futbolu w, w Bytomiu, którą otrzymaliśmy. Może bym się troszeczkę nie zgodził tu z trenerem, że, że to był łatwy mecz, bo jednak no tam, tam biegaliśmy za tą piłką i, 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 i rzeczywiście wymęczyli nas zawodnicy z Bytomia. Tutaj przyjechaliśmy w konkretnym celu. Na pewno to nie był rewelacyjny mecz w naszym wykonaniu. Odra mimo wszystko zdominowała nas w drugiej połowie, ale cieszymy się z punktu. Cieszymy się z punktu. Teraz mamy, um, oczywiście nie liczę meczu pucharowego, bo tutaj pewne roszady musimy wprowadzić i, i zawodnicy, którzy troszeczkę mniej grają, na pewno tą szansę do, otrzymają. Natomiast musimy trochę popracować nad pewnymi fragmentami gry, żeby polepszyć to granie do przodu, bo dzisiaj tego było bardzo mało. Natomiast punkt jest bardzo cenny tutaj w Opolu.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania do trenerów? Nie mają Państwo. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.